Cześć, jestem Bartek, a to jest bardzo zakurzony kanał Nicpoń Literacki. Zapraszam na odcinek po bardzo, bardzo długiej przerwie. Szczerze mówiąc, to bardzo się stęskniłem za YouTube'em i za YouTube'ową społecznością i chyba stąd też ten mój dzisiejszy odcinek. E, ostatnie parę dni oglądałem sobie e, polskiego BookTube'a i, i zatęskniłem za wami. E, głupio to zabrzmi, e, chociaż poznałem tylko z BookTube'a tylko jedną osobę, a nie, pozdrawiam cię serdecznie. E, I tak pomyślałem, już od kilku dni, od kilku tygodni w zasadzie tak myślę, że czas chyba przewartościować troszeczkę, postawić nacisk na, na, na inne rzeczy w życiu, że nie tylko praca, bo nie ma co ukrywać, to przez pracę nie nagrywałem i też sporo nie czytałem, nie czytałem za dużo. Kolejny awans, kolejne jakby rzeczy do nauki i też tak bardzo, bardzo ambitnie do tego wszystkiego podszedłem. I to też tak się stało, że sporo, sporo rzeczy odłożyłem na bok. No ale jestem, jestem z powrotem, otrząsnąłem się z tego, z tego marazmu i mam nadzieję, że mi to pozostanie. Ale dosyć o mnie, czas pogadać troszeczkę o książkach. Nie będą to jakieś długie wywody, bo też sporo nie pamiętam, nie pamiętam wszystkich książek, które przeczytałem, też nie pamiętam treści, ale chcę wam pokazać, co przeczytałem z tego względu, że te książki pomogły mi wrócić, jakby tak się otrząsnąć z tego e, pracowniczego letargu, czy marazmu, czy e, z tej, z tej korporacyjnej e, zombie. I może one komuś pomogą wrócić też do normalności albo przełamać jakiegoś czytelniczego doła, bo mnie te książki, o których was zaraz powiem, bardzo pomogły. Tu mam notatki takie bardzo prowizoryczne. I nawet wizytę u dentysty mam zapisaną tutaj, więc nie mogę ich wyrzucić. Dobra, pierwszą książką, o którą chciałbym powiedzieć, a jeszcze jedna sprawa. Książki czytam ostatnio głównie, głównie w dziewięćdziesięciu procentach. Te dziesięć procent, które czytam, to jest książka, którą mam tutaj przy łóżku, przed snem, którą czytam. To jest papierowa, resztę książek czytam na, na czytniku, bo wykupiłem sobie abonament w Legimie już jakiś, jakiś czas temu i jestem póki co z tego zadowolony. No, więc czytam sobie na, na czytniku, dlatego okładki będą się gdzieś pojawiać z boku, po prostu wklejone zdjęcia z internetu. Pierwszą książką, którą chciałbym Wam powiedzieć, to jest Nie zdążę Olgi Gitkiewicz o problemie komunikacyjnym w Polsce, o tym, jak ta komunikacja publiczna wygląda Jak to wszystko jest zdezorganizowane i jak to nie ma spójnego planu. Ja pracuję w Rotterdamie, dojeżdżam z Amsterdamu pięć razy w tygodniu pociągiem i też tramwajem, więc wiem, jak to wygląda i wiem też, jak to wygląda w Polsce, bo w Polsce jak mieszkałem, co prawda było to ponad osiem dziewięć lat temu, kiedy dojeżdżałem do pracy, ale nadal pamiętam i wiem, że z ostatnich wyjazdów, że nadal ten transport publiczny no, nie jest jakoś porządnie zorganizowany, chociaż tabor się poprawia, to jednak jeszcze jest sporo, sporo do naprawy. Tutaj w Holandii też nie jest, w Niderlandach. Tutaj też nie jest idealnie, ale mimo wszystko mamy jeszcze w Polsce sporo do nadgonienia. Książka, która obrazuje, która pokazuje, jak wykluczenie komunikacyjne, jaki ma wielki wpływ na, na życie ludzi, na ich zdrowie psychiczne, na fizyczne, bo to naprawdę jest, jest wyczerpujące. Bardzo polecam, jeśli ktokolwiek nie, nie czytał, warto, warto przeczytać. Książka, która, którą czytałem sobie chyba w pociągu i która mi pomagała oderwać się od, od pracy i też zapomnieć o niej na chwilę, to było Muzeum Luster Luisa Montero Manglano. Luisa Montero Manglano bardzo lubię. Jego serię Poszukiwacze, o niej mówiłem już jakiś czas temu, bardzo fajna, przygodowa pozycja. Tutaj jest bardziej taka kryminalna, z wątkami takimi artystycznymi. W madryckim muzeum odbywa się konkurs kopistyczny. Kilkoro uczestników z całego świata przyjeżdża, aby kopiować obrazy mistrzów. No i ten wyłoniony najlepszy kopista ma dostać nagrodę i prestiż w środowisku. No oczywiście dzieją się tam rzeczy dziwne, morderstw. Taki, taka książka przyjemna o morderstwach z wątkami kryminalnymi, z wątkami artystycznymi, bo tam są wyjaśnione też symbolika obrazu Van Gogha i sporo innych artystów, więc naprawdę warto chociażby tak by połączyć przyjemne z pożytecznym. Podobała mi się ta książka, chociaż nie jest to też literatura wysokich lotów, ale też nie ma ona takich pewnie ambicji. Inna książka, która bardzo mi pomogła wrócić z czytelniczego marazmu, to jest Człowiek Pana Ministra Michała Sikory z wydawnictwa Afera. Czeski kryminał dzieje się na uniwersytecie w Olomoucu chyba, gdzie zostaje zamordowana jedna osoba z właśnie z tego uniwersyteckiego kręgu. No i też gdzieś jakaś afera korupcyjna w tle. Bardzo fajne, bardzo swojskie klimaty, bo to Czechy, więc czułem się bardzo, bardzo swojsko tam.
Lektura bardzo, czy moje uczucia w trakcie lektury to było tak, że wreszcie kryminał, gdzie nie dzieje, gdzie nie ma jakiegoś profilera, gdzie nie ma e, jakichś wielkich zboczeń i e, udziwnień. E, no, więc ja, ja lubię takie, takie powrót, tak, takie klasyki. Inna książka, o, to była książka chyba do tej pory, którą naj, najlepiej wspominam, która dała mi jakby najwięcej, najwięcej emocji, wzbudziła we mnie najwięcej emocji, to Grobowa cisza, żałobny zgiełk, Yoko Ogawa, wydawnictwo Tajfuny. E, dlaczego? Jest to powieść pudełkowa, gdzie jed, jakby mamy serię opowiadań i w jednym opowiadaniu pojawia się, w kolejnym opowiadaniu pojawia się coś w nawiązaniu do poprzedniego. I w tej książce jest wszystko, co lubię, bo jest i humor, jest trochę grozy i jest troszeczkę, musiał, był taki jeden moment, gdzie musiałem odłożyć książkę, bo moja wyobraźnia działała zbyt wybujale i, i wzbudzało, i mnie mdliło. Powiem szczerze, że mnie mdliło, ale też chwytało za serce, też wzbudzało jakiś niepokój, więc polecam tę książkę, Grobowa cisza, żałobny zgiełk, na pewno Wam się spodoba. Z innych książek, niech tutaj sprawdzę na czytniku, co ostatnio przeczytałem. A, ostatnio przeczytałem też książkę Anny Kańtoch, Wiosna Zaginionych. Jak ją skończyłem, to było, to się dowiedziałem, że ona zdobyła jakąś nagrodę wielkiego kalibru za najlepszy kryminał ubiegłego roku. Sorki, że tak mówię ogólnie, ale wyszedłem z sprawy w opowiadaniu o książkach i kolejnym razem lepiej się przygotuję, ale nie chciałem tego filmiku odkładać w nieskończoność, bo bym nigdy, nigdy nie nagrał. Przeczytałem jeszcze jedną z książek Joanny Chmielewskiej, już teraz nie pamiętam tytułu, o jedny, to było, o, ale wstyd. Uwielbiam Chmielewską i mi z głowy tytuł wyleciał. Nie mogę znaleźć na czytniku, już chyba skasowałem. No ale Chmielewską po prostu potrzebowałem w bardzo stresującym momencie, żeby przeczytać i ją pochłonąłem raz, dwa. Inną książką, którą przeczytałem, to była książka Katarzyny Puzyńskiej. W zasadzie audiobooka wysłuchałem, e, Sierżoga, bo się pojawiło, pojawiło w Legimi. Poprzedni tom, już nie pamiętam jaki był tytuł, mi się niezbyt podobał. Ten był o wiele lepszy, bo tutaj więcej było Klementyny Kop i Marii Podgórskiej, więc jakby tak był trochę powrót do takiego starego, dobrego Lipowa z pierwszych tomów. Chociaż no, nie podoba mi się, w którą to stronę to wszystko poszło, no ale co tam.
Nie podoba mi się, ale sięgam po jej książki, no taki paradoks. No, lektura jak lektura. Dobrze się czytało, dobrze się słuchało, więc podróż szybko mijała, więc oto, więc to było naj, najważniejsze. Już chyba jeszcze nie pamiętam więcej książek, które przeczytałem. Przeczytałem sobie, po, m, przypominam książkę Kamili Sławińskiej, Nowy Jork, e, Przewodnik niepraktyczny, e, Terra Incognita. Kiedyś wydawnictwo W A P miało taką bardzo fajną serię Terra Incognita, taka seria reporterska. Nie jest może to najambitniejsza książka, ale bardzo dobrze się czyta. Chciałbym pojechać kiedyś do Nowego Jorku. W zasadzie mam w planach tak za trzy lata, mniej więcej trzy cztery lata tam do Stanów Zjednoczonych polecieć i trochę zwiedzić. Więc tak sobie troszeczkę przypominam, bo tam się, tę książkę czytałem uu, dawno, dawno temu, kiedy książka została wydana. dwa tysiące ósmy. No, to ja tam krótko po wydaniu ją zacząłem czytać, więc o jeny, no dwa tysiące ósmy, dziewiąty, więc już sporo czasu minęło, chyba czas wielki sobie przypomnieć. To w sumie tyle, co chciałem wam powiedzieć o książkach. Nie było, nie jest to może zbyt profesjonalny, zbyt ogarnięty vlog książkowy w, na polskim booktubie, ale po prostu chciałem wrócić i chciałem sobie dać tego pierwszego kopa, żeby wreszcie zacząć nagrywać i opowiadać o książkach. Nie wiem, jak często będę nagrywać, postaram się jak najczęściej. No i to wszystko. Dajcie znać, co czytacie, co polecacie. Jeśli czytacie coś na Legimi ciekawego, koniecznie podrzućcie tytuły. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że pamiętacie i co, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!